To jest to metoda, która jest wykorzystywana przede wszystkim w dolegliwościach kręgosłupowych, dolegliwościach pochodzenia dyskowego, czyli często potocznie nazywane rwy kulszowe, rwy barkowe, lumbago, korzonki, czyli te wszystkie dolegliwości, które sprowadzają się do uszkodzenia dysku, do ucisku na nerw, czy tam na oponę nerwu, które powodują dolegliwości w obrębie kręgosłupa, gdzieś promieniujące czy do, no, do nogi, do ręki, czasem w odcinku piersiowym dające problemy przy oddychaniu. I znowu metoda McKenzie'ego to nie są przeprosty tylko, czyli takie potocznie znane ćwiczenia, tylko to jest przede wszystkim znowu diagnostyka. Mamy bardzo specjalistyczną i specyficzną diagnostykę dzięki kartom badania, <clears throat> które za pomocą określonych badań, no, określonych testów, określonych przede wszystkim pytań, dają nam wiedzę o tym, gdzie jest problem u pacjenta. Możemy w bardzo dokładny sposób określić przyczynę dolegliwości, czy to jest przyczyna dyskowa, czy to jest przyczyna mięśniowa, czy to są zwyrodnienia. Będziemy wiedzieli, czy mm, i nasza wiedza jest porównywalna wtedy do badań typu rezonans magnetyczny, który tak naprawdę dla terapeutów, którzy znają tę metodę, nie jest konieczny, chyba że w trakcie wywiadu wychodzą jakieś wątpliwości, które mogą świadczyć o jakichś poważniejszych schorzeniach, typu jakichś zmianach nowotworowych czy innych dysfunkcjach, które mogą dyskwalifikować z, z działania. Wtedy, wtedy z, z, zalecamy zrobienie rezonansu i możemy wtedy bardziej dokładnie zdiagnozować. Natomiast w pozostałych przypadkach, w większości, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, jesteśmy w stanie za pomocą samego wywiadu dokładnie określić przyczynę schorzenia i dobrać ćwiczenia, dobrać schemat działania, który w, po, w, sto, w sposób bardzo szybki i skuteczny usunie ból, ale potem trzeba niestety bardzo rygorystycznej pracy samego pacjenta, bardzo dużej jednak wytrwałości w ćwiczeniach i to jest największy problem, żeby pacjent sam dalej ćwiczył, bo jeżeli przestanie ćwiczyć za wcześnie, to niestety dolegliwości wracają. Tutaj nie terapeuta jest ograniczeniem w terapii, tylko pacjent. Jeżeli Terapeuta pokaże pacjentowi, w jaki sposób będzie ćwiczył i jak usunie ból. Pacjent widzi, że to działa, tak? Przychodzę z bólem, wychodzę bez bólu. Tylko niestety dalej praca i wszystko zależy od pacjenta. Jeżeli będzie wykonywał ćwiczenia w takiej częstotliwości, w taki sposób, który my mu zalecimy, rzeczywiście pacjent szybko się poprawi, szybko się wyleczy, jest w stanie trwale zaleczyć ten dysk, dzięki czemu nie będzie nawrotu dolegliwości.